Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Hyundai'a i dwadzieścia z benzynowym silnikiem jeden dwa z dwa tysiące dwunastego roku. Fajny miejski bąk, ładny szary kolor. Miejski bąk, ale już na tym nowszym przodzie. Co to jest? Jakieś dziecka zabawki. Na tym nowszym przodzie ładnie wyglądający kolor szary, metalik. No, do jazdy po mieście. Wiadomo, że to jest klasa Corsy, tam Fiesty i tak dalej, ale ten jest jakiś taki trochę nadmuchany. Wsiadła się do środka i tego miejsca jest więcej. Tak to sobie wymyślili. Tak to sobie wymyślili. My go teraz sobie oglądamy. No, tu, tu. Dobra, mamy to. Jak mamy to, to mamy to. Pora na bagażnik. Jest. Jest roletka, wszystko jest. Ale skla! Ale skla. Co my tutaj dalej mamy? Mamy drugi rząd siedzeń. Zobaczcie, jakie ładne fotele, niewysiedziane, niezmęczone. A tutaj listek, brudek zabiorę. Starczy okno uchylić i to wszystko wlatuje. Z tyłu korba, ale to wiadomo. Ale zobaczcie, jak fajnie sobie pomyśleli. Mamy siedzenia. To jest ściągane. Się ubrudzi, można wziąć, ściągnąć, wyprać. Można, można. Szanuję takie coś. Dobra, wsiadamy sobie do środka. I teraz będzie to, czego najbardziej nie lubię, czyli auta albo z dużym przebiegiem, bo każdy ciamka, albo auta z małym przebiegiem i też każdy ciamka, bo jak, bo to tak nie może być. Uwaga, panie, panowie, niech każdy się dowie. Mhm. czterdzieści cztery tysiące e, kilometrów. No, ale zobaczcie, kierownica, plastik, te wszystkie przyciski. No, jest książka, jest serwisówka do auta, wszystko jest, więc sorry Winnetou. No, co on tutaj ma? Klimę ma manualną, yy, ma elektryczne szyby z przodu, czyli taki standard w tamtych latach. Tu ma jakieś gniazda, ale kto będzie z tego korzystał? Może wy. Tu ma dodatkowy wyświetlacz, taki nie za duży. Tutaj coś ktoś przykleił, dlatego został ślad. No trudno, trzeba z tym żyć, nic z tym nie zrobimy. Yy, tutaj schowki, schowki. Wszystkie jakieś pierdoły tu można poupychać. Tu jest też duży schowek. Klucze są dwa do pojazdu. No, słuchajcie, Hyundai. Hyundai, Hyundai, Hyundai. Dobra. Mamy w środek, mamy z zewnątrz. Mamy to. Piach. Babkę w piach. No. I dwudziestka, dwa tysiące dwunasty rok. Trzymajcie się, hej.